Leonek, czy mama pozwoliła tobie się tym bawić? A ty, teraz zaraz przyjdzie tatuś i zapyta się, czy Leoś był grzeczny. I co mama powie, że był grzeczny? No, ale chyba nie był za bardzo grzeczny, skoro nie słucha mamy. Kto ci dał to? Sam sobie wziąłeś? Tak? Ale mama dużo razy mówiła, że nie wolno się tym bawić. Dlaczego ty nie słuchasz mamusi? Nie słuchasz? Mhm. Oddaj mamusi to. Ale proszę to oddać. To nie jest zabawka, daj mamie. Proszę dać. Leonek. <gasps>